To!
Nagrywam, nagrywamy.
Mamy to!
Y,
Mamy to!
Jest!
dziesięciu bijemy.
Wyzywam go.
Samiasa.
Mamy to, kurwa mać.
Na, napisz na czacie easy.
Samiasa.
Przedłużać.
Ja go wyzywam.
No to tak. Samiasa. Na razie nie wyzywaj.
Ja wyzwę.
Albo jak chcesz. Samiasa, Deki Junior, y, Donek, Kostuś, Kło coś tam, Obci, y, jakiś gościu, Porywacz, Shogun i Zielonka.
Kabliet.
A,
Czego z deszczów atakujecie, idioci?
czemu deszcz? Też nie wiem. No dobra. Nagrywamy. Mm, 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 mm. Tak, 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 tak. Dziesięciu. Może damy radę, może nie. Wszystko jest możliwe.
Może...
W ogóle nie mam umek, tylko mam po prostu głęboką. Nie mam żadnych więcej. Ale dobra.
Ma...
Mamaju,
Już trzy procent straciła.
Jak będzie rzucała jakiś czar czy co, to mówcie.
pisz, że
To ja będę obezwładniającego.
O, głęboka siadła. Głęboka siadła. Czuję dobrze. Powiększymy okienko. O, żeby było lepiej widać. Głęboka, ładnie zaznaczone. Jak, jak wygramy, to poleci to na YouTube'a. A jak będzie lega, to jeszcze lepiej.
dziękujemy dla
Brawo dla Samiasy, że złapał. Przebicie.
No.
Mm.
Pozdrowienia. Z więzienia.
No. No. cztery procent straciła. Głęboka. Ej, ktoś z trutą bije.
<laughs> To są, to są sami idioci, stary.
No i co? Że mi ziomka chyba... I, i... Przez przełom. O, bije mnie.
Nie ma żadnego kurwa ten. Nikt nie rzuca żadnego ogłuszenia ani nic.
Okrytyk.
Niech chodzi.
User in your channel timed out.
Napiszcie osiemdziesiąt.
Okrytyk, przebicie, ładnie. Ale absorpcję jeszcze ma. Kogo wywaliło?
Za słaby.
Kurde go chyba.
Chudego, a to walić go. Mm.
Kurwa. Mam nadzieję, że wiem.
Dwa absorb, więc jest dobrze.
Jak coś, to jakieś ręce pobieram, bo ja nie mam.
<laughs> Każdy złapie, co złapie.
Pierek chyba.
A ona z błysku bije, więc to jest najgorzej. Bo randomowo może walnąć i za pięć, i za pięć tysięcy.
kobiję.
Seniora.
Już dziesięć procent prawie straciła. Aj, nie siadło głęboko. Ale jedna już jest.
Słyszysz? Samiasa, jak obezwładniający mam rzucać, to mów.
No to piszę ci przecież.
A, tak patrzę, że nie patrzę.
Tak patrz, <laughs> to patrz. Patrz, żebyś patrzył, a nie żebyś nie patrzył. Mm, przebicie, ładnie. Nie, nie, nie powiem.
Idzie, idzie. Na, napisz, napisz sześćdziesiąt. Po co napisać?
Dobra, na razie jest git.
User joined your channel.
Siema.
Elo!
Elo.
Ja.
Zajebioza, nie?
No proste, porywacz. Mm.
Obcik nagrywa.
No nagrywam, przywitaj się.
Siemaneczko.
<laughs> Będziesz na YouTubach, jak, jak się uda. O, odpchnięcie.
Wow.
A!
A to odpchnięcie to to nie jest...
Dobrze, że to.
No właśnie.
Ale czasami piszę, że przygotowuję się do czegoś, czegoś tam.
No to wtedy musisz ogłuch. Musi siadnąć.
Bo wtedy, <laughs> wtedy mówcie mi, żebym używał.
<laughs>
Masz moje umki.
Kto bije z deszczu?
Dobrze, niech biją.
No nie,
Porywacz?
One.
właśnie nie.
O ty suko,
Porywacz, o.
Dokonuję uderzenie z krzy.
ble! Patrzcie tu.
Chodź, porywacz. Z czego ty bijesz, porywacz?
Ja z gier.
To dobrze. Bo jakiś typu widzę, że z tego bije. Yy, z kruty.
Je, je. Mam wyzw. No bije takiego, przypadkiem.
Kiedy będzie jakieś utracenie tury, kurde, czy coś takiego?
Może ile masz kryta? Kotek.
Ja? dwanaście procent tylko.
Nie, co robi? Nie, niech cię nie leka, bo to sensu nie ma, jak ona cię nie bije.
<laughs> To, to jest dobre, że ten jeden procent został, no nie? To jest pewnie specjalnie tak
No i się...
No.
ustawione, czy, czy co? Czy tak na farcie?
Na nas patrzy, widzisz? Na nas, kurwa.
Ile mam? Bo mam... Ktoś, o, ten z ognia bije. O, już schodzi. Chodź, już absurd nie ma, zaraz będzie schodzić ładnie.
No, byle absorpcję, to później już na, na hita, na hita bierze trzy procent nawet.
Pirola bije. Ja się boję, bo wcisnę i będzie lipa.
Ja się boję, że kurde żadnych obezwładniających nie wchodzi.
O, krytyk z przebiciem. Mm.
Nice.
Siadło. Procent siadł. Jeszcze z absorpcją. No ile jeszcze tej absorpcji będzie?
Napisz, że sześćdziesiąt procent coś tam.
O, zamro! Zamro.
Jest w końcu coś szedł.
Szogun, szogun, szogun ma ładne.
No.
Napiszę na czacie sześćdziesiąt procent. Oho, ho.
Lekać pala.
No.
Nie, nie lekać, nie lekać. Ja wyzwę, ja wyzwę. Wyzwę.
Jak coś to mam też wyzywający.
No to spokojnie, na razie nie lepiej.
Każdy po kolei będzie.
Dobra, póki mam torówkę, mogę wyzywać.
Potężne porażenie.
No.
Będziemy się zmieniać jak coś. Ej, Kostuś.
I jaki hicik? E, słaby, nic nie siadło.
Jak coś będziemy się zmieniać. Napisz, napisz sześćdziesiąt. Coś na czacie.
Ogłuszenie.
O, nice, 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 nice.
No. O, jest ogłuch. Nie wiem czemu...
Ogłuszenie nie zabiera tury.
Zabiera.
Nie wiem czemu ogłuch...
Nie tylko na tych, tylko na yy, cozach specjalnych.
Uuu.
Macie przejebane.
Uuu.
O.
Dwóch padło. O, znowu głęboka siadła.
Już zajebałem mu głucho to co kon.
Z krytykiem.
Ale lipa.
Lekajcie Kostusia.
Czekaj, kogo teraz będzie biła? Najmniejszy level kostek.
Kogo mister Aniur uleczył?
Siebie.
Ale ple, ale...
Wiecie, że może być ciężko.
Możemy paść.
Wiem właśnie.
Jakby nie, jakby...
No.
Ale dziwne, że ten ogłuch to nie zatrzymał.
Nie mówię, że nie zatrzymuję, tylko na ciosach specjalnych.
No to nie był cios specjalny właśnie.
Nie. To znaczy ten był nieprzygotowywany, więc ten był taki zwykły.
No, przebicie szybka strzała. Hmm, not bad. O i drugi hit praktycznie pod rząd. Kto wziął bandażowanie za dwieście pięćdziesiąt? Zielonka. Co za debil.
Ja się leczę.
No, zamrażenie siadło.
Na.
Kurwa. O, Kostuś, kurwa.
O.
Padłem.
No padłeś.
No zajebiście.
Kurwa, ale przejebane. Kost... A, cztery
Dobra, już i tak już nie, nie damy rady ubić, bo pewnie ubiją ci w trójkę. Ja już tu nawet nie będę wracał.
Czekaj, kurde, już prawie próbuję. O!
E, o...
O.
Teraz ogłuch.
No. No i unik.
Unik.
Przebicie.
Zajebiście. No to już po nas. Elo.
No, krzyk śmierci. O, zamro.
Zamrożony.
Zabrał, jest!
O.
Dobrze.
O, głęboka z... O, już nie ma absorpcji. Już.
Zamroż.
Chwil, chwila wytchnienia zrobię w razie czego na ogłucha.
O, zamro teraz.
Dobra?
No, zrób, zrób.
No, już nie ma absorpcji, więc wszystko hita. Pół H P. Mamy jeszcze szansę.
Może jest jakaś szansa, ale to będzie ciekawe.
O, no. Jak na razie atakuje normalnie, to jest git.
Lekać Kostusia, a nie zielonkę.
Ja tu muszę tankować na razie.
O, krytyk i mis! No co to ma być?
No ja mam sześć procent, zajebiście.
Oj, oj, oj.
No bo ja...
Przerywa cię z miasa.
czterdzieści osiem procent. Teraz by lekko przetrwać, żeby żadnych nie było tych ciosów specjalnych. O, znowu głęboka siadła.
Wykonuję
O!
O nie, hipnoza.
hipnoza.
Hipnoza co robiła?
Obniżała za i tak dalej.
A.
Obezwładniający rzucać?
Nie.
Czemu nie?
Ja, głęboka i przebicie i unik. O. <laughs> czterdzieści procent. O. Po jednym dobija tym uderzeniem skrzydłem.
Może damy radę.
Że? Oby. No teraz każdy hit to jeden procent zabiera, więc... E, praktycznie każdy.
No ja padłem.
O, krytyk siadł jej.
Bo nikt mnie nie kurwa nie leknął.
Pięć.
Za mało magów było, za dużo łowców. Zamro.
O, zamro.
Hmm? Przebicie. O, <laughs> drugie zamro?
Zamro nie zabiera tury.
Ja liczę na was, panowie.
No. O. O, głęboka i szybka. Może być. Jeszcze raz. O, i przebicie. Jak ładnie. Jak nie rzuci żadnego skilla, to wygramy.
Dobra, szybko. Szybko.
O, krytyk za dwa procent. O, kolejny krytyk.
Jest szansa. Kurwa.
O, a to dobra, to jest, to jest, to było słabe.
O!
To było słabe. Tylko zielonka padła. Unik na krytyku. Mhm.
Oli biją.
Musicie dać radę.
Musimy, no.
Ale adrenalina, kurde.
No.
No. O, krytyk za dwa procent siadł.
Dawać kurwa.
dziewięć, osiem.
<laughs> Dałeś go.
<laughs> Siedem.
<laughs> siedem. <laughs> Tak, takie odliczanie.
Odliczamy.
<laughs> Nowy rok, nowy rok, no nie?
Sześć.
Pięć,
Pięć.
Pięć,
cztery,
Cztery.
cztery,
I ja.
Trzy.
Trzy.
trzy,
<laughs> Dwa.
dwa,
Dwa.
dwa,
jeden.
Jeden.
Jeden. Jest!
Nie!
jeden.
<laughs>
Pierek.
Ja chcę pierek.
Co to ma być za gówno? Co to ma być za gówno?
Nie tylko.
Ale jest, będzie na YouTubach, przyszło tylko trzy osoby.
Moja zbroja. Jest. Jest. Kurwa.
Ha, tyle ludu. Je, jesteśmy najlepsi, no nie?
Yeah.
Yeah. Yeah. Dobra. E, Dyki Junior zamiast.
Pamiasa, serio?
Microphone muted.
No co? Kostuś mogłeś...
Co?
Mogłeś...
To mogłem, bo nie słyszę cię.
Ej, dajcie S S a
Że pierek.
No wziąłem pierek właśnie.
na prywatną pierwsza orlica.
Mogłeś... A ja chciałem.
Microphone activated.
Właśnie, dawaj tego S S-a z Orlicy.
Jest.
Pożegnajcie się.
Patrzcie w sumie nagranie.
Masz sto dziesięć. Porywa.